Witajcie na kanale WYMIATACZ. W drugiej części teraz zmierzamy z N Z do S. Byliśmy w N Z i w S P.
Nie no. Droga do skrzynki i droga do...
Szliśmy do skrzynki pocztowej, do pewnej wsi i teraz wracamy z tej wsi.
Powrót od skrzynki.
Teraz jest druga część, powrót do skrzynki. Dajcie suba, dajcie łapkę w górę, dajcie kaskę, bo już można u mnie tak.
W sensie nie wspierania, tylko zapraszamy. Dzisiaj będzie live, oczywiście radio WYMIATACZ. Tam można też dos, y, wydawać donaty takie inne. Ogólnie to dodaliśmy, można płatności y, PaySafeCardem, chyba, y, chyba tylko na razie PaySafeCardem, ale nie pamiętam.
I bezpośrednio na konto, bo mam podany numer konta, także jest dobrze.
Tak i się wyświetla waśniki i tak dalej. I taki
Także wszystko jest zrobione. Jak wam się podoba, to możecie mnie zasponsorować. Będę się cieszył z tego bardzo.
a ja ci to na laptopie zrobiłem.
Ale ja sobie to też zrobiłem ostatnio sam.
A ty nie wiesz jak...
Ja sobie tam dane wklepałem oczywiście i jest wszystko dobrze.
A ty nie wiesz jak zrobić y, te donaty tutaj, ja ci to ogarnę.
Damy radę oczywiście.
Ale to już masz dane wklepane, tylko że będzie trzeba te donaty ogarnąć. Y, jeszcze raz tutaj u ciebie, żeby...
Zobaczymy, ale raczej jest wszystko zrobione.
Nie mówię też, żeby już tutaj też działały te donaty.
Będzie działać, no.
Ja ci tylko na
Osobnik mnie ogarnie, to tak. Ale to, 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 to wszystko, nie?
tysiąc złotych, tysiąc złotych też.
Tak. <laughs>
Zbieramy oczywiście na chore
Zbieramy na, na to, żeby wujek dobrze żył sobie.
życie. Nie, po prostu zbieramy na mikrofon dla wymiatacza, bo nie.
WYMIATACZ oczywiście. Zbieramy na mikrofon, bo WYMIATACZ nie ma.
Dlatego też y, dzisiaj...
To znaczy, e, wiadomo, że na Allegro to, to tam sobie wybiorę, jak powpłacacie mi kaskę, to będzie łatwiej i szybciej, wiadomo.
Dobra, to mikrofon będzie dwadzieścia złotych.
No i git.
dwadzieścia złotych. A jeszcze chciałbym przypomnieć, y, na tym live'ie teraz to będzie. Y, ja się postaram, żeby z mojego telefonu audio się przesyłało do komputera twojego, żeby się dało tak, żeby był mikrofon stąd.
Wymiatacz. No.
Bo WYMIATACZ nie ma mikrofonu, a ja zapomniałem wziąć do wymiatacza.
WYMIATACZ ma tylko słuchawki i nic więcej.
No.
Ma wbudowane głośniki w monitor, ma nowoczesny monitor, taki fajny.
Wiesz, że są monitory z wbudowanymi mikrofonami.
No może mój ma, ale to by trzeba zobaczyć no, do menadżera urządzeń.
Nie ma, sprawdzałem. Nie, sprawdzałem, nie ma.
Także słoneczko ładnie świeci, <laughs> ładnie bardzo.
Brzydko.
Jesteśmy w dobrych humorach z młodym osobnikiem.
Bardzo brzydko słoneczko się nie ma.
Nie, to osobnik głupoty <laughs> nawija.
Eee, zabieraj ten śmieć.
No. Piesek już po smyczy, tak. <laughs> Już może sobie biegać swobodnie. No.
Eee, zapraszamy na TikToka Batman Pies i na Chomik Tuptuś. Na mojego TikToka zapraszamy na mój kanał. Dajcie suba, dajcie pieniążka.
Mi też dajcie kaskę.
Ale to wymiataczowi pieniądze.
Tak, tak.
Mi też dawajcie, bo ja też potrzebuję tego.
<laughs> To tam swoich, na swoim kanale to promuj, wiadomo. No.
Tysiąc złotych proszę mi wysłać.
<laughs> Może jakiś sponsor szejk arabski się znajdzie z Kataru tam.
Siema, tu szejk wyśle ci milion złotych.
<laughs> Tak.
W zamian za to, że zatańczy.
Taniec pupci wykona. Oczywiście tak sobie żartujemy.
Zapraszamy oczywiście szejków arabskich na kraju.
Na, na kanał Wymiatacz zapraszamy.
Także łapka w górę, sub.
Łapkę w górę, suba i kaskę.
Zapraszamy szejków arabskich do nas.
Jak nas słuchają, bo YouTube'a każdy słucha, wiadomo.
Ej, zap- ej, ogląda chyba raczej.
Jakiś polski szejk będzie, to będzie wiedział i rozumiał. <laughs>
I będzie robił szejki.
Ta szejki, będzie nam wysyłał szejki pocztą. <laughs> No, cztery minutki, także przyzwoicie już jest.
Dwie minuty, także nie.
Cztery, cztery.
Batman.
Jest. Zbliżamy się do drzewka zeżartego przez bobry.
Ej, tutaj się da łatwo je ominąć, bo...
Ja omijam jeszcze łatwiej, bo idę przez krzaczki.
Nie, ja ominąłem. A ja idę przy...
Tak. Omijam drzewko. Tak. Na luzie oczywiście.
Szybciej ominąć.
Ominąłem drzewko, a osobnik szybciej ominął drzewko.
Jeszcze piesek.
Za nami idzie pies Batman i osobniczka w czerwonej kurtce. Już trochę nie młoda, ale taka już starszawa osobniczka.
Osobnik Batman i... Osobnik Batman i pies w czerwonej kurtce.
<laughs> Oj, jak tu bobry jadły te buczki młode, jej. Te bobry są okropne u nas. No jest woda, jest rów i siedzą w tym rowie. I szkody czynią.
Ankietki, ankietki. Ankietki.
Oczywiście polecam ankietki Toluna i Sense. Eee,
Oczywiście proszę zapłacić za reklamę.
to. Możecie sobie znaleźć zarabianie, wypełnianie ankiet za pieniądze w internecie, sobie wpiszcie, tam wam wyskoczą różne propozycje, wystarczy założyć konto na takim portalu z ankietami. Co miesiąc jest kilkadziesiąt złotych wypłaty, ale musicie codziennie ankiety wypełniać.
Batman!
To jest oczywiście dla cierpliwych zabawa, ale jest fajna zabawa, jak kaska jest wypłacana z tego bezpośrednio na konto lub na PayPala i z PayPala sobie przelewacie na konto.
Tak. Bo Y Sense jest w dolarach i od dziesięciu dolarów jest już wypłata na PayPala. Teraz niedawno miałem taką wypłatkę i się cieszę. Kaska przyjdzie w przyszłym tygodniu. Mam też z innych ankiet dużo uzbieranych punktów. Za punkty się wymienia na kaskę. Bezpośrednio na konto płacą albo na PayPal. Słoneczko ładnie świeci tu. Osobnik się przygotowuje do rzucenia patyka pieskowi. Tak. Proszę mu patyczka rzuci. Tak, patyczek. Słoneczko ładnie świeci. Osobnik ogląda TikToki.
Nie no,
Osobniczka rozmawia z, z kimś tam przez telefon starszy. Tak. Droga jest bardzo malownicza tutaj. Piesek czeka na rzut patyczka. Tak. No, ostatnio byłem w pewnym miejscu, w moim klubie szachowym w pewnym mieście i patrzyłem, jak zawodnicy grają w turnieju szachowym. Oczywiście grałem z Cystersów. Ja tam w tym klubie jestem gospodarzem, robiłem ludziom kawkę, herbatkę.
Skittersu!
Tak, oczywiście cena jest dwa złote.
A ludzie z klubu
A ludzie z klubu piją za darmo.
zapryte.
Tak. Fajny turniej był. Miła atmosfera oczywiście była. Tak. Oczywiście osobnik młody grał w jednym z tych turniejów. Nie był ostatni, ale był przedostatni.
Nie.
No, ale on musi jeszcze dużo grać w turniejach, żeby się nauczyć zasad i bo on niby umie, a gra głupoty. No bo jeszcze młody jest. No. No. Jeszcze musi się ograć dobrze, to może coś tam zrobi. Jakiś TikTok pokazuje mi TikToka z jakimś grubasem. Jakieś głupoty. Nie, głupie jakieś.
Oczywiście, jak słyszycie, jak słyszycie tą muzyczkę z TikTok, z TikToka, to już większość osób z was wie, co to jest.
Muzyczka była z TikToka. Pewnie wiecie. Pozdrawiamy krokodyka, pozdrawiamy Sopelka Lodu, pozdrawiamy Pokemona. Tak. Tutaj osobnik taniec pupci wykonuje.
Po mojej lewej stronie jest wycięty las i posadzony młody lasek.
A po prawej jest
Jest to teren ogrodzony siatką.
młody, a po prawej jest młody osobnik.
Młody osobnik zajmuje się komórką, ogląda TikToki.
I za nim
Tak. No już mamy dziewięć minut ponad, także dobrze jest.
musimy mieć pięćdziesiąt.
Oczywiście łapki w górę. To jest bardzo potrzebne, że oglądacie, że myślicie o mnie.
Dajcie pieniądze.
Suba też dajcie, dla pieniążka dajcie, tak. No.
Musimy zaraz.
Wiadomo, że trzeba trochę zarobić kaski.
Ty, ten TikTok, co nagrałem przy, w pierwszej drodze, to już ma dziewięćdziesiąt pięć wyświetleń.
A to za ile kaskę dają?
Nie daje.
No to słabo tak.
To z Batmanem jest.
No.
Bo, Boże, wujek, ty byś zawsze
Jaki jestem WYMIATACZ przecież?
wywalał.
A ty jesteś osobnik młody.
Nie.
Nie, to jest jeszcze młodszy osobnik. Ten... <laughs> Jest tutaj linia elektryczna prowadzona słupami.
Wujek?
Później ta linia idzie do ziemi i ziemią leci.
Czekaj.
Chodź, Batman, chodź.
Poczekaj, wujek, teraz. Czekaj.
Taniec brzucha robi osobnik, tak. Batman, chodź. Jesteś. Tak, jesteśmy w okresie przedwalentynkowym. U mnie w Settlersach będzie event walentynkowy, będę sobie kwiatki zbierał i, i grał.
To tylko o tym myśl. I dawał dziewczynom.
To kwiatki się zbiera w Settlersach, za kwiatki się różne budynki kupuje eventowe.
Tak, i zbierasz te kwiatki i później yy, wymiatacz wysyła, wysyła, wysyła w Settlersach gift dla dziewczyn z kwiat.
Podrywam dziewczyny i daję im kwiatki. Tak. <laughs> No już jedenaście minut ponad. Wiecie, że jest teraz zima, ale zimą też są takie grzyby jadalne, które można zbierać. Możecie sobie je wygooglować. Jadalne grzyby zimą wpisać. Także cały rok można grzyby zbierać, wiadomo.
Nieprawda.
Prawda, bo są jadalne grzyby.
W kosmosie nie można zbierać.
Tam w kosmosie to wiadomo, że tam czarna dziura jest, planety różne są, gwiazdki.
Tam można zbierać grzyby yy, księżycowe.
No tu nie ma tam grzybów.
Halucynki.
A lustrynki to tu u nas są jakieś na pewno. Tak. <clears throat> Teraz się zbliżamy do skrzyżowania dróg. Nasza droga idzie prosto, a będzie droga w prawo, która prowadzi na wał starorzecza pewnej rzeki. Tak. No. Osobniczka zawzięcie idzie za nami. Osobnik tańczy, tak. Batman piesek. Pieskowi trzeba kijka rzucić. Piesek leci za kijkiem. Tak. Batman piesek. Chodź, chodź. Dałem go wam, żebyście go posłuchali. Znowu go daję. Tak, posapał wam trochę, także już wiecie, jak nas piesek się odzywa fajnie też.
Tak się odzywa, posłuchajcie, jak się odzywa.
No tak, tak. <laughs> Oczywiście głupoty sobie robimy.
My lubimy.
Piesek gania za kijkiem. Rzucamy, tak. Osobniczka zawzięcie rozmawia przez telefon z kimś. Starsza. Tak. trzynaście minut nagrania ponad. Droga jest fajnie jest oświecona przez słoneczko. Ptaszki fajnie ćwierkają sobie. Tak. Idzie linia energetyczna jeszcze słupami, ale w pewnym miejscu idzie do ziemi. Osobnik pokazuje swojego TikToka. On nagrywa. Piesek szuka miejsca chyba, żeby kupsko walnąć. No Batman, kupsko wal. Batmanku. Załatw potrzebę swoją. Tak. Szuka piesek, szuka.
Biedny chory.
Batman, daj kijka. No przynieś. Przynieś kijka.
Tak. Piesek kijka dał i biegnie za kijkiem. Dał kijka piesek. Tam jest wasza, tam. Tam. Osobniczka rzuca kijka pieskowi. Tak. Piesek na pole biegnie. Pole jest ładne, zielone, zasiane oziminą. Już widać tabliczkę naszej miejscowości na wsi. Na S po prostu, na S. Wydarł się młody osobnik. No i kijka Batman. Też wiecie, zastanawiam się nad skuterkami, drodzy słuchacze. Elektrycznymi oglądałem. Całkiem dostępne są w dobrej cenie, nawet nie za drogie. Taki skuterek to można bez prawa jazdy mieć. Do tysiąca ośmiuset watów to bez prawa jazdy. Wyciąga czterdzieści pięć na godzinę, ale też myślę nad spalinowymi skuterkami. Też mam jeden spalinowy skuterek. Stary, bo to Jazo jest Chińczyk. Dużo wyciąga. Tak. No. Będziemy wrzucać te dwa filmiki dzisiaj, dwie części. To jest druga część. Powrót ze skrzynki pocztowej. Piesek biega za kijkiem. Tak. A teraz zrobię fokę.
Patrz, ty by...
I teraz zrobię dzika. I konia.
Ej, wy... Ty byś chciał mieć ta... y, taką konsolę do grania, nie? Patrz.
Nie, ja konsoli nie lubię.
Nie, nie, poczekaj, poczekaj. Widzisz, kawkę ci robi, jak grasz sobie.
Mhm.
Fajne, nie? Ale...
E, to jakiś bajer.
A to na tym możesz grać y, też w gitarę. Bo się da.
Ja wolę stacjonarne komputery, drodzy słuchacze, laptopy, tablety. Na tableciku możecie wszystko zrobić sobie. Fajne gierki są na tabletach. Mam dwa T pięćset pięćdziesiąt i T pięćset sześćdziesiąt. No i sobie gram w swoje gierki tam. Tylko niestety strasznie mnie hakerzy hakują na tych tabletach. Jakieś głupki grają w gry moje. <laughs>
O, patrz.
No, co? <laughs> Osobnik pokazuje TikToki z kiepskich.
Nie, poczekaj. Posłuchaj. <laughs>
<laughs>
Ta kukaracza, idę do sracza.
Osobnik mi pokazuje śmieszne TikToki z kiepskich. Świata według kiepskich. To jest bardzo głupi serial, ale tak.
Ale śmieszne.
Śmieszny i można się pośmiać. Słoneczko pięknie świeci nam na drogę. Widać cienie drzew na drodze. Się odbijają w drodze. Od słońca cienie padają. Tak. No za kilkaset metrów będzie koniec drugiej części, bo dochodzimy bo na naszej pustelni, samotni. I zaraz będę zgrywał filmiki. Te słuchowiska oczywiście. Dajcie łapkę w górę, dajcie suba. Pieniążka też dajcie. Jest taka piosenka. Pieniążek za pomysł, pieniążek za pracę.
To, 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 pie, pie, pie.
Pieniążek położycie dzisiaj na tacę.
Daj pieniążka na tacę, daj.
Daj pieniążku na tacę, coś. dziesięć tysiaczków.
Czekaj.
<laughs>
To ja już nie muszę przez dziesięć lat pracować, proszę pana, jako ksiądz. Dziękuję.
No to dobrze. <laughs>
Czyli przeliczając to, co ja powiedziałem, to ksiądz by zarabiał tysiąc na miesiąc. Tysiąc na dzień.
Ale żem się poślizgnął. No, już powoli kończymy.
Ale żem przewalił szatana.
dwadzieścia minut nagrania. Zaraz będę robił końcówkę. Odliczanie jakieś zrobimy tam. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery.
Ja nie mogę. Lepiej ja.
Łapka w górę i suba, pamiętajcie.
Nie, czekaj, czekaj, jeszcze przerywnik.
Pa, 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 pa.
Nie, czekaj, czekaj.